Hej moi kochani, ja jestem Zafira LPSTV, a dzisiaj jest ze mną specjalny gość i jest to moja babcia. Przywitaj się.
Cześć.
No i dzisiaj będziemy... No nie przybliżaj się tak do mnie. I dziś będziemy nagrywać tag, prawda?
Tak.
<laughs> Czyli po prostu będziemy odpowiadać na pytania, które mam przyszykowane. Kilka pisałam z internetu, inne pisałam po prostu jako ja do babci, a drugie pisała moja babcia, nie?
Do mnie.
Co do mnie?
No do ciebie.
No w sensie, że ty nie.
No ja.
<laughs> Dobra, więc przejdźmy do pierwszego pytania. Będzie to dla babci i dla wnuczki. Jak masz na imię?
Danuta.
A ja mam na imię Klaudia. <laughs> Ile masz lat?
Oj, 54.
Ja mam 12.
Chyba.
<laughs> Dobrze. Co lubiłaś robić, gdy byłaś mała?
Lubiłam się bawić w sklep.
A coś więcej?
No, różne. Skakałam, karuzele robiliśmy, klasy, gumy. No dużo takich różnych rzeczy.
O, to fajnie. I teraz dla mnie pytanie, co lubiłaś robić, gdy miałaś 7 lat? Więc <laughs> jak miałam 7 lat, to robiłam w sumie różne rzeczy. Zabierałam się za taką jakby papierkową robotę, czyli właśnie tak jak mówiłam, pokazywałam już wam w 3 odcinkach, robiłam książeczki, czyli książeczki. Ogólnie dużo bawiłam się w szkołę. No a z czasem się to już zmieniło. Teraz pytanie do babci. Jakim byłaś dzieckiem?
Bardzo grzecznym, spokojnym i zrównoważonym. Ale też robiłam czasami psikusy.
<laughs> No to w sumie ja podobnie, tylko czasami zdarzało mi się tak lekko odprysknąć. <laughs> Pytanie do babci.
Ja nie.
Jaka jesteś teraz? Czy chciałabyś coś w sobie zmienić?
Nie.
Do mnie również jest to samo pytanie, więc raczej nie chciałabym nic sobie zmienić. Myślę, że wszystko jest w porządku. Po drugie, mam duży kawał jeszcze życia przed sobą, więc wiadomo, nie? Opowiesz jakąś śmieszną historię z życia?
To śmiesznym to było to, jak miałam 7 lat i chciałam się bawić w piłkę. A nie miałam tej piłki, bo wtedy były ciężkie czasy.
Mhm.
I wzięłam sobie kamyk i zaczęłam sobie rzucać do góry. Wreszcie ten kamyk, zamiast go złapać, to mnie uderzył w głowę. I wszyscy się zaczęli śmiać.
To śmiesznie wyglądało, tak żem się uderzyła, że ażem sobie guza nabiła.
Ale bolało. No pięknie. <laughs> No czy ja mam jakąś śmieszną? No nie wiem, musiałabym się chwilę zastanowić. Weź nie ruszaj tą taśmą, cień jest.
Że to. No śmieszna historia to taka była, jak pewnego razu na swoim ogródku zaczęłam kopać, bo chciałam się do kuli ziemskiej dokopać. I kopałam, i kopałam, kopałam. Taki duży dół wykopałam, a do kuli ziemskiej się nie dokopałam.
<laughs> Genialnie. <laughs> To ja w sumie również mam też śmieszną historię z życia. Tak troszeczkę na bok wejść, <laughs> bo ja nie mam miejsca, zaraz pójdę tam. No i to było coś takiego, że jakby, no ja robiłam takie książeczki, nie? I potrafiłam takich 7 sztuk zrobić, prawda? I wymyśliłam sobie jakieś prace plastyczne dla tych całych maskotek. I wyobraźcie sobie, <laughs> że zaczęłam robić jakieś Mikołaje z papieru toaletowego, w sensie z rolki z papieru toaletowego. Pamiętam, że dziadek też się bardzo zdenerwował, bo to miał wszędzie. Tak samo było z innymi dziwnymi pracami. Naprawdę, tych papierów było tyle, że masakra. <laughs> No ale w sumie też taką drugą dość...
Niedawno śmieszną sytuację, właśnie jak nagrywałam ziemniaczka, <laughs> syn się na mnie tak popatrzył. O, i też pamiętam jeszcze jedną taką fajną sytuację, co pomachałam.
Kiedy pomachałam spadochroniarzowi i on mi odmachał, to też było super. Ale to było już w sumie dość dawno. Wtedy nie wiem, no nie wiem, miałam 7, nie wiem, 8 lat, coś takiego. Pytanie dla babci. Co sądzisz o dzisiejszej młodzieży?
Czasami dla mnie to jest dziwna, ale czasami jest fajna, mądra. Ma dużo fajnych pomysłów. No, ogólnie jestem zadowolona.
To teraz pytanie dla mnie. Co sądzisz o swojej babci? No więc cóż, co mogę powiedzieć? Czasami jest taka podgłupiasta jak ja. <laughs> Chyba mamy w genach. Biedna babcia musiała się napić kawy. Raz.
Ale która babcia?
No obydwie. <laughs> Obydwie. I to jak mówię, też czasami ma coś ciekawego do powiedzenia. Przesuń się trochę. <laughs> No i zgodziła się nagrać ten odcinek, bo moją drugą babcię to tak mogę przekonywać. <laughs> No. Teraz przejdziemy do pytań tylko dla mojej babci, czyli będę zadawała te pytania babci, a potem ona mi, a potem będzie challenge. Jej, mówiłam już to. Pierwsze pytanie, co sądzisz o twórczości Zafiry?
No, czasami mi się podoba, ale czasami to takie flaki z olejem są.
Na szczera opinia.
No bo ja chcę być szczera.
No, bo też tak czasami też nie rozumiesz, o co chodzi w danych filmach.
No, ze względu na swój wiek, to na pewno czasami tego nie rozumiem.
Dobra. Jak często cię wkurzam?
A jako wnuczka?
Mhm. No a jako kto? <laughs>
<laughs> No, czasami mnie wkurzasz, bo za głośno gadasz i się głupkowato śmiejesz.
A ty nie, ty się nie głupkowato śmiejesz, nie, wcale. Czy uważasz, że to, co robię, jest ciekawe?
Tak. Ciekawe, jak cię tyle ludzi ogląda, to na pewno ciekawe.
Babciu, nie przewracaj tego Pet Shopa! No weź, ustaw go w miejscu. Czwarte pytanie. Jak widzisz mnie za 10 lat?
Za 10 lat to widzę cię taką piękną, ładną dziewczynę, wyrośniętą i zapomnisz o tych filmikach, o tym wszystkim. Będziesz się z tego kiedyś po prostu śmiała.
A, nigdy nie wiadomo. <laughs> Może pasji na YouTubie nie porzucę. Zobaczymy. I ostatnie pytanie. Co robisz w wolnym czasie?
W wolnym czasie czytam książki.
Jej. Krzyżówki rozwiązujesz.
No to też, bo bardzo lubię.
No, krzyżówki są spoko. <laughs> Dobrze. To teraz babcia będzie mi zadawała pytania. Jej, cieszmy się. <laughs>
Zafirka, ile miałaś lat, kiedy zaczęłaś kręcić film?
No weź stój tu. No w sumie wszystko zaczęło się, kiedy miałam, chyba nie wiem, no z 5, nie wiem, 6 lat, coś takiego. Miałam starą Nokię, żeby mieć jakikolwiek kontakt z rodzicami, jakbym zostawała sama w domu czy coś w tym stylu. No i w sumie bardzo interesował mnie <laughs> mamy telefon, ponieważ ona miała opcję właśnie nagrywania. I pamiętam, że nagrywała mi na dyktafon jakieś dziwne radia albo dziwne filmiki, które były dziwne. <laughs> Wiecie, jakimiś też figurkami. O, pamiętam też miałam Nokię, gdzie mogłam zrobić 8 zdjęć i robiłam właśnie pet shopy też. No a potem właśnie jakoś tak <laughs> zaczęłam się interesować YouTube'em, no i jakoś tak wyszło. <laughs>
A czy w domu wszyscy akceptują twoją twórczość?
No oczywiście, że tak. No bo w sumie moja babcia nie ma nic przeciwko, czasami nawet ogląda moje filmy. Mama tak samo, tata... O, <laughs> zależy, no w sumie jakoś tak nie ma nic specjalnego do tego, po prostu nagrywam sobie. Jakoś tak tego uważam, że za długo siedzę przy telefonie, a jest spowodowane częstym montażem. No i ogólnie to <laughs> tyle. No.
Której koleżance podobała się najbardziej twoja twórczość, Zefirko?
Kurczę, skąd ja mam wiedzieć? Nie no, wydaje mi się, że może Kari w sumie czasami ze mną nagrywa, czyli Karolina właśnie, ale w sumie to tak szczerze nie wiem, no. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem, <laughs> lecimy dalej. I tak, ktoś tu tak pisała te pytanie moja babcia, żeby nie było, że nie, prawda? Prawda?
Tak, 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 prawda, prawda, cały czas.
Wymyślała to swoje pytania. <laughs> Wszystkie dotyczące filmów. Dobra, dobra, <laughs> dobra, pytajmy się dalej.
Czy jest jakaś dziewczyna, która ci zazdrości subów?
No, oczywiście, że jest, ale jej imię nie będę tutaj mówić. No, ale niestety jest. W sumie to, no są takie osoby po prostu, bo wiesz, no
Nie umiam.
można tak powiedzieć, no.
Nie tutaj nikogo obrażać, ale... Obróć się. <laughs> Ale po prostu...
Nie mają pomysłów.
No czasami, no różnie, po prostu...
A próbowali chociaż raz nakręcić coś?
Tak, nagrywali, ale głównie to zdobywali 13 subskrypcji co najwyżej.
Tak?
I to ze swoich osób z grony klasy. <laughs> Także wiesz. Takie też. No, także też często chodziły niby tam suby, że niby kupuje suby, czy coś takiego, nie? No tak. Ciekawe, która mama w normalnej rodzinie pozwoliłaby za ponad 1000 zł wydać na subskrypcję, ale no oczywiście kupuję. To tak, <laughs> oczywiście.
Czy jest jakiś kolega, który się wyśmiewa, Zefirko, z twoich filmów?
No raczej tak, byli tacy. Ale w sumie teraz już połowa klasy zapomniała o tym, że mam kanał, no i nawet dobrze. Ale ogólnie ja po prostu też to jakoś tak specjalnie nie biorę tego do siebie, ja jestem
Czyli trzymasz po prostu to w tajemnicy, tak?
Co w tajemnicy? Nie w tajemnicy, po prostu mam to gdzieś, że tak to powiem, nie? I ogólnie to ja mam do siebie dystans, więc wiesz, tak jakoś specjalnie się tym nie przejmuję. No, także <laughs> mam to gdzieś po prostu. Dobrze, więc tak oto zakończyliśmy nasze pytania, nie babciu?
Tak.
Jej, cieszmy się. <laughs> I teraz przejdziemy do najlepszego challenge'u.
Aha.
Weź tak głową nie rób! Spokojnie, spokojnie, nie będzie widać naszych twarzy, więc nie zobaczycie mojej twarzy. To takie przykre, prawda? Oczywiście dla nich. Dobra, no to przechodzimy do challenge'u. Rozchodź się na bok. Challenge polega na tym, że po prostu <laughs> będę dawać jej losowe przyprawy, a ona będzie musiała odgadnąć, co to za przyprawa. Wezmę teraz pierwszą i będzie to... Ojeju, <laughs> wszystko mi spada. Będzie to ta przyprawa. Zaczynajmy. Co to za przyprawa?
Majeranek?
Nie, bazylia. Teraz będzie to kolejny słoiczek.
Imbir?
Tak, imbir. Jeszcze przedostatni słoiczek. Taki. Co to jest? <laughs>
To jest majeranek.
Tak, majeranek, dokładnie. I ostatni banalna wręcz przyprawa.
Zielenki.
Nie, liść laurowy. Liść laurowy.
O,
Aha, czyli masz 2 na 4, <laughs> czyli dwa słoiczki zgadła. I był to oczywiście imbir i majeranek. A nie zgadnięte to bazylia i liść laurowy. <laughs> Teraz ja.
to jest pierwszy. Dajemy Klaudii.
To przypomina, ale nie wiem, co to jest. Co to jest?
No.
Oregano?
Nie. Teraz idzie następny. Tylko ostrożnie, bo
Pieprz. <laughs> Nie wiem tego. Pieprz. Od razu poczułam. Fuj, moje nozdrza.
teraz jest następny.
Liść laurowy?
Mhm. Zgadłam.
<laughs> Czyli 2 na 4. Fuj, ale ostre. Ten. Jakaś papryczka? Nie, nie.
Nie.
Ziele angielskie. Jest!
Zgadza się.
Wygrałam challenge! Więc tak widzieliście, zgadłam aż 3 słoiczki, a moja babcia tylko 2. A to jest ten nieszczęsny majeranek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmiku i mam nadzieję, że docenicie moje starania, że chociaż troszeczkę wam się spodobał, <laughs> troszeczkę was rozśmieszył z moją babcią. No i dawajcie łapki w górę, jeśli chcecie. No i ja się z wami żegnam. No, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie piszcie w komentarzach. No, dziękuję mojej babci. Przez nią teraz mam katar, przez pieprz. <laughs> Dobra, więc bye bye!
Fire when the storm hits you.
That's it, Brian? Yes.